Hej, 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 witajcie już w trzecim <laughs> odcinku z The Sims Średniowiecze. Ja sobie poza kamerami tutaj w aż całe 5 minut mojej przerwy między nagrywaniem wybudowałem wieżę czarodzieja, a to nie z byle jakiego względu. Na razie czarodzieja sobie nie tworzymy, bo chciałbym zrobić to sam, ale wybudowałem tą wieżę, żeby już trochę było tutaj nam bardziej magicznie, ponieważ następnym zadaniem, jakim chciałbym wykonać, co już sobie tutaj sprawdzałem, jest zadanie Wiedźma powróciła. Nieznaczny czynnik może wywołać nieprzewidywalne poruszenie w mieście Cebulon. I to jest chyba, chodzi o ten wykrzyknik tutaj. Wiedźma to potężna i tajemnicza istota, co prawda rzadko widywano wiedźmy, ale lękano się ich na całym świecie. Nie bez powodu oskarżano je o wiele okropnych, niewyjaśnionych czynów. Krążyły różne opowieści i wszyscy zdawali się znać jakiegoś przyjaciela przyjaciela, który widział wiedźmę, ale nikt nie mógł przyznać się do bezpośredniego z nią kontaktu. Jak zatem zareagowałby lud miasta Cebulon, gdyby wiedźma pojawiła się pośrodku rynku miejskiego? Wybierz podejście i mamy trzy podejścia. Kontrzaklęcie nie możemy zrobić, bo nie mamy czarodzieja, ani medyka, ani kapłana. Nie możemy też jej zabić, bo nie mamy rycerza i szpiega, ale możemy monarchę stanu wolnego. Czy to oznacza, że my będziemy brali ślub? Tego nie wiem, ale no jak nazywa się cudowne wesele, to najwyraźniej tak. I teraz się zastanawiam, czy my jednak chcemy zrobić kontrzaklęcie, czy kontynuujemy jako nasza Lady Adelaide. Jest to mega ciekawe. I myślę, że pójdziemy dalej jako nasza Lady Adelaide. Jednak to jest nasza główna postać, chciałbym się skupić głównie na niej. Lecimy dalej z zadaniami. Idziemy zobaczyć, co ta nasza wiedźma nam tutaj będzie próbowała zrobić. Zeszłej nocy śnił mi się dziwny sen. Do miasta Cebulon przybyła istota o potężnej magicznej mocy. Zmieniła miasto na zawsze, była silna, śmiała, atrakcyjna w każdy możliwy sposób. Ten sen musi coś oznaczać. Mamy wybór. Kto był magiczną istotą we śnie Sima Adelaide, Boże. Marzę o potężnym i olśniewającym czarnoksiężniku. Przyśniła mi się piękna i potężna wiedźma. No i tutaj wybieramy płeć. No oczywiście my chcemy czarnoksiężnika dla naszej Adelaide. Muszę się przejść w takim razie na rynek, bo ostatnio mnie tam nie było, a mogło się wiele zmienić. Jest godzina 18, więc i tak zaraz nasza Adelaide będzie szła jeść i spać, ale myślę, że skoro wydaliła swojego kuzyna, to myślę, że chce jeszcze odsapnąć i się przejdzie na rynek, nie wiedząc, co ją tam może czekać.
Chociaż jak na razie rynek wydaje się być pusty. Dobra, ja sobie <laughs> jeszcze zapisałem grę, bo wiemy, jak to tutaj z tym bywa. To szokujące. Grupa wieśniaków zakuła w dyby czarnoksiężniczka. Czy księżniczka, Boże, czarnoksiężnika. No to w takim razie musimy iść zobaczyć, żeby oni nam go nie zabili. Czy to jest ten czarnoksiężnik? Czarnoksiężnik Lesimir. Na lokację. Popatrz tylko, czy tak traktujemy naszych jeńców? W zasadzie tak, ale czuję, że tym razem muszę interweniować. No... Nieładnie tak. Dopóki nie mamy tutaj... Dopóki nie wiemy, że coś się... Że to... Boże. Dopóki nie mamy pewności, że faktycznie on jest winny czegoś, no to ja bym tutaj odwołuję dręczycieli. No bo najpierw musielibyśmy chyba się dowiedzieć, czy faktycznie on coś odwalił, czy nie.
Fienen exise Benif Karoth.
Czy my go możemy uwolnić? Zwolnij tę osobę i rozmawiaj o aresztowaniu. No właśnie, najpierw się dowiedzmy jakichś ważnych informacji, a później się zastanawiajmy, czy faktycznie on jest winny, czy nie. Czy on jest taki ładny? No nie wiem, nie powiedziałbym. Dobra, porozmawiajmy o tym aresztowaniu w takim razie.
Sum Minuse.
Twierdzi, że szukał tylko schronienia w obrębie murów miejskich, ale mieszkańcy schwytali go, gdy wyczarował ognisko, chcąc się ogrzać, i doszło wtedy do walki. Zaprośmy go w takim razie do siebie, do sali tronowej. My i tak tam wracamy, bo musimy zjeść i się wyspać, jest już wieczór. Fantastycznie zgodził się wrócić ze mną do zamku.
Dosha.
No dobra, no to w takim razie wracamy do sali tronowej, no. Idź do sali tronowej. Ja powiem wam, że ja się już boję tutaj cokolwiek remontować, bo boję się, że znowu ona nie będzie mogła nigdzie chodzić. A, my ogólnie mamy się z nim po prostu zaprzyjaźnić, nie tylko poznać, ale mamy się z nim zaprzyjaźnić, więc zapytajmy o religię i po prostu z nim porozmawiajmy. Mam nadzieję, że to wystarczy, by się zaprzyjaźnić.
Tanithko Peska.
Jest agnostykiem, oczywiście, jak tu każdy. Rozmawiaj o dziełach sztuki. Ona sama sobie idzie przygotowywać jedzenie. Kochana, przecież ty masz służbę. No ale dobra. Dobra, to w takim razie odpuścimy z nim gadanie, idziemy spać, no i oczywiście widzimy się rano. O, dobra, mamy jakieś wydarzenie. Gdy Adelaide spała, rodzące się uczucie komfortu, zadowolenia zaczęło przemieniać się w piękny sen. W oddali delikatna wiosenna bryza niosła dźwięki cichej muzyki, a uśmiechnięte twarze witały jej nadejście. Widziała jaśniejącą złotą drogę prowadzącą ku zapierającemu dech w piersiach rajowi. W przeciwnym kierunku droga znikała w gęstej mgle.
Poddaj się radości, kontroluj sen. A ja myślę, że ona w takim razie powinna zobaczyć, co będzie i poddać się tej radości. Uśmiechając się wśród w niebo wziętego tłumu, szła w stronę wizji raju. Scena na końcu tej ścieżki zaczęła blednąć. Tłum ruszył naprzód, gdy scena przygasła, ale im szybciej biegli, tym szybciej świat ciemniał wokół nich, aż Adelaide została sama w szarej pustce. No cóż, nawet nie wiedziałem, że tutaj mogą mi się śnić pewne rzeczy, ale jest godzina prawie 8, więc ty już, kobito, wstawaj. Ja bym chciał prosić, w ogóle fajnie, że mamy tylko dwie potrzeby, nie musimy się myć w ogóle, nic robić. O, i zawołaj, żeby ktoś ci ugotował jedzonko. My w tym czasie sobie pójdziemy pogadać z naszym czarodziejem. A nie, dobra, postanowiła najpierw zjeść, dobra, a jednak potrzeby są ważniejsze. No, najprościej by było, gdyby on po prostu tu przyszedł do nas i byśmy sobie pogadali.
Drelf Brofen.
A nie, ja nie chcę gadać z nim. To nie jest nasz czarodziej. Gdzie jest ten czarodziej? Moment. On tu coś planuje, on tu z kimś się bawi, figurkami jakimiś. Zapytaj o zdrowie, rozmawiaj.
Nesbe.
Udało się, stał się naszym przyjacielem. Cóż za wspaniały mężczyzna. Może jest coś, co moglibyśmy razem zrobić, by poznać się lepiej.
Cressy Voila.
I mamy dwie opcje. Jak Lady Adelaide ma poznać swojego gościa? Jest taki mądry, sprawdzę jego intelekt podczas ćwiczeń strategicznych. Pierwszy raz widzę kogoś tak przystojnego, oczaruję tego czarnoksiężnika. Ej, mega, mega, mega mi się podoba ta opcja. I ja bym chciał, żeby ona oczarowała tego czarnoksiężnika. Jednak tutaj, żeby król był czarodziejem, żeby jej mąż był czarodziejem, to byłoby mega fajne. Mi się to podoba, więc my będziemy próbowali go w takim razie oczarować, ale widzę, że mamy już dwa nowe zadania. Zapoluj i zabij wielkiego niedźwiedzia, poszczuj wysłannika gildii papugą. Nie mam pojęcia, jak to się robi. Nie wiem, czy to jakiś dokument trzeba napisać, czy co <laughs> trzeba zrobić. Nie chcę tego sprawdzać, ponieważ chcę sam tutaj odkryć walory tej gry. Ale no trudno, tego nie zrobimy, ale możemy zapolować na wielkiego niedźwiedzia w takim razie. Więc wejdźmy tu, w ogóle zobaczmy, jak wygląda na żywo tutaj wieża czarodzieja, mega fajnie. Jestem ciekawy, czy on będzie z nami mieszkał w zamku, będzie naszym mężem, czy on zamieszka w tej wieży, czy ja go w ogóle będę mógł wybrać, żeby on był mieszkańcem tej wieży. Chodźmy zapolować na niedźwiedzia. Mi się zdaje, że możemy trochę odpocząć od tych głównych zadań i porobić te właśnie pomniejsze.
Valgal.
Idź na te polowanie.
Flourish.
Ja bym chciał wiedzieć, jak ja mam ją poszczuć, o co chodzi. Poszczuj wysłannika gildii papugą. No skąd ja mam wziąć papugę? Jak ja w ogóle mam ją poszczuć? O co chodzi? Zebrane kawałki 4. Ej, udało nam się. Zabiliśmy niedźwiedzia. Zgłodziła smakosza miodu jednym ciosem. Ty, to ona jest silna.
Impeachment.
Dobra, one walczą i co? Przegraliśmy? Postawa zrównoważona, luźna postawa. O Jezu, to ja jeszcze mogę wybrać postawę. Nie no, przegram. Dobra, mamy opcję, żeby tutaj zauroczyć naszego czarnoksiężnika, więc idziemy do niego. Jak on w ogóle się nazywa? Bo ja zapomniałem już, jak on się nazywa. On się nazywa Lesimir. Dobra, to jest Lesimir. Raczej ciężko będzie mi to zapamiętać, więc będę nazywać go Lesiu. To jest Lesiu
Oh, Blossovo.
i spróbujemy go oczarować. Pytanie, czy uda się za pierwszym razem. Jeszcze nie widziałem takiego wdzięku i siły mężczyzny. Pora na spacer po mieście. Muszę go zabrać do kilku najbardziej romantycznych części miasta. Ja nawet sam nie wiem, jakie to są części, ale dobrze, że ty wiesz o tym, Adelaide. I ja teraz muszę wybrać. Pójdziemy do lasu, drzewa są romantyczne, pójdziemy na plażę, piasek jest romantyczny. Mi się wydaje, że moglibyśmy z nim pójść do lasu. Będzie to miejsce, mam wrażenie, bardziej intymne. Pocałuj z pasją tą osobę, a może my najpierw w ogóle weźmy tego, jakiekolwiek romantyczne interakcje wykonajmy, żeby on się nas nie wystraszył, jak my nagle polecimy na niego.
Celeste Tefida. Monosome Cheswick.
O, już mamy tutaj nowe interakcje. Staraj się o rękę, to jest dosyć szybko. Ogłoś nieprzemijające poświęcenie, pierwszy pocałunek, okaż względy. Ej, bo on cały czas się obraca do niej. Dobra. I czemu mi zniknęły te... Ej, czemu te interakcje mi zniknęły? Przed chwilą było ich tak dużo. Ej, gdzie te interakcje poznikały? O, jest, dobra. <laughs> Póki są, póki mi nie uciekły, to weźmy faktycznie, spróbujmy pierwszy pocałunek wykonać. No, jak się tulą. Ale ogólnie mogłaby zmienić strój. Ej, nie zrobili pierwszego pocałunku, on cały czas gada z tą babą.
Junetta Pense Luzit.
Ej, pocałuj. Udało się?
Matiet. Oh, Welling Pensi.
Przecież pocałuj z pasją. Okej, my musimy wykonać konkretnie pocałunek z pasją. Całuj namiętnie, czy to będzie ta interakcja?
Mm.
Tak, to była ta interakcja. Och, to jest jak we śnie. Teraz musimy wybrać się razem z nim na rynek miejski, więc chodźmy już tam do lokacji. Dobra, jesteśmy na rynku. <gasps> Zazdrośny czarnoksiężnik Ezekiel! Któż to jest? Jest to dziwnie odziany mężczyzna, który miota zabójcze spojrzenia na mojego przyjaciela. O nie, czy on i Lesiu będą walczyć? A czemu on jest zazdrosny? On jest zazdrosny o nas? I co mamy zrobić? Kim ty jesteś? Co ty chcesz? O nie, to on właśnie, przez niego się Lesiu ukrywał. Dobra, więc musimy w takim razie, musimy go przekonać, żeby nie zabierał go z powrotem.
Walafin Kressik.
Tylko jak to zrobić?
Leshik.
Najpierw pogadajmy z Lesiem w ogóle, niech on nam wyjaśni, o co chodzi. Wydaje się przerażony, z całych sił stara się ustać. Musimy go odesłać do zamku, a go musimy wyrzucić z miasta. No, sorry, ziomek. O nie! On rzucił na nas jakieś zaklęcie. On rzucił na nas zaklęcie. Musimy wracać do zamku. O nie. O nie, co jeżeli to jest jakaś, nie wiem, zabójcza choroba? Jak tutaj da się zabić w pojedynku Sima, to ja się boję, co tu można zrobić. Gdzie on jest, musi mi pomóc. Ej, dobra, dobrze, że mamy dobrego czarodzieja po swojej stronie. Niech nam oczyści łeb. Rozmawiaj o tym gościu. O, zaniedbała swoje te, no nie interesuje mnie to. Dał mi pierścień, który może mnie uchronić przed magią innej wiedźmy, gdy zostanie odpowiednio naładowany. Powiada, że aby naładować pierścień, potrzeba silnego wyzwolenia emocji. I gdzie my mamy ten pierścień? Mamy. Obrączka. On nam dał obrączkę.
Shishune Jamir.
No dobra, no jak ją naładować? On mówi, że potrzebuje silnego wyzwolenia emocji, aby naładować pierścień. Bara, bara z tą osobą. No dobra, no wtedy to na pewno wyzwolisz trochę emocji. Wiem, że w trójce dało się zaprosić. No i mogę zaprosić? Gdzie on jest? Bara, bara. Czy on przyjdzie?
Riova.
Ona ma złowieszczy wzrok. Zachęć do przytulania się w łóżku. O, może zacznijmy tak.
Vada Gasar.
Galmishyaneve.
Całuj namiętnie Barabara. Okej, wybarabarowali się. Niestety mi to przeminęło szybko, bo dałem za szybko czas. Naprawdę sporo dzisiaj się dowiaduję o czarostwie. Czuję, jak przypływa przeze mnie teraz energia pierścienia. Jest w pełni naładowany. Jesteśmy na nowym poziomie. Czwarty poziom jako monarcha. Odblokowana, wzmocniona obrona w walce. Wyższa skuteczność w walce. Fajnie. Plan jest taki, aby najpierw opuścić zamek, znaleźć tego mężczyznę, odwrócić jego uwagę za pomocą uroków. Gdy będzie rozkojarzony, zakradnę się do niego podczas bitwy. Dzięki odwróceniu uwagi i mojej niewrażliwości na jego magię powinno mi się udać go pokonać. Ale myślę, że ty sobie na razie będziesz spała.
Co? Twoja simka jest w ciąży, wygląda olśniewająco. Co? To było tylko bara bara. O nie, ale w sumie tutaj no to nie mieli zbytnio jak się zabezpieczyć. Ej, ale my nawet ślubu z nim nie mamy. O co chodzi? Ej, mega szybko to się stało. Dobra, zjedzmy sobie. O nie, czy my teraz nie będziemy mogli walczyć, jak jesteśmy w ciąży? Nie no, no ale... Kurczę. Nie spodziewałem się tego, nie spodziewałem się tego totalnie. Simowie nie mogą walczyć, gdy są w ciąży. Nam się teraz nie uda, bo jesteśmy w ciąży, czyli nie dokończymy tego zadania. Wyzwij tę osobę na pojedynek. Ile to może trwać ciąża w tej grze?
Hasa
No nawet myślę o dziecku, ale w takim razie myślę, że ten tutaj, jak to powiem, te zakończenie będzie idealne w tym momencie. Sobie możemy popatrzeć na naszą Adelaide, która nie wie, co ma ze sobą zbytnio zrobić. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę dla zasięgu, komentarze, możecie mi podsuwać pomysły albo inne jakieś ciekawe rzeczy, które mógłbym robić, nagrywać. Zasubskrybujcie, jeżeli chcecie oglądać więcej i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!